Młody jęczmień. Czy odchudza? Czy młody jęczmień może wspomagać proces odchudzania? To pytanie, które często się pojawia. Młody jęczmień jest niskokaloryczny, a jednocześnie wysokobiałkowy, co oznacza, że może pomóc w kontrolowaniu uczucia głodu i zapewnić uczucie sytości na dłużej. Ponadto jest bogatym źródłem chlorofilu, który może wspomagać naturalne procesy detoksykacji organizmu. Wszystko to może być pomocne w procesie odchudzania. Warto jednak zauważyć, że spożywanie młodego jęczmienia nie zastąpi zrównoważonej diety, regularnej aktywności fizycznej. Jest on raczej wsparciem. Pamiętajcie jednak, że mimo że młody jęczmień ma wiele korzyści zdrowotnych, nie powinien zastępować zrównoważonej i różnorodnej diety. Pamiętajcie o regularności i umiarze, a młody jęczmień z pewnością przyniesie Wam wiele korzyści.